Siemano, z tej strony Tesia P L dwadzieścia dwa U K trzy na P L dwadzieścia dwa tradycyjnie screeny z T T D, miejsce dziewiąte, dwadzieścia oponeczek, o proszę bardzo, tutaj Rogal był trzeci, Rogalik siódmy, ósma była Sisi. No także zmieściliśmy się bardzo ładnie w dziesiątce, oponek starczyło <laughs> dla każdego, jeżeli kogoś wypchnęliśmy, bardzo przepraszam, no ale walczymy tak samo jak i wy, no na tym to polega. No i dobra, na U K trzy byłam, nawet nie wiem, ale pięć oponek wpadło, chwila, tutaj mam. Pięć oponeczek jest, dwa punkty, zaraz lecimy z kaską na tym serwerze, ale tutaj najpierw misja. Misja, misja. Bo lecimy w nowym T T D, trzeba się utrzymać w dziesiątce, nie ma to tamto. O, na razie jestem... Mm, dwudziesta druga, ale w dziesiątce będę na sto procent, także przepraszam, jeżeli kogoś wypchnę, ale tak bywa. Y, dobra, dobra. No i co? Tutaj misja leci. Tutaj za minutę się skończę. Jak ta misja się skończy, to tutaj wydamy kasę. Screena przygotowałam, żeby wiedzieć, ile będziemy do przodu i porównać. Już nie mogę się doczekać, <laughs> szczerze mówiąc. Dawno nie miałam takich emocji z wydawaniem tej kasy, bo na P L dwadzieścia dwa no to staty drogie jak nie wiem co, a na U K trzy taniutkie, także punktów dodamy drużynce. No, myślę, że jeżeli każdy się zaweźmie, to nawet i top jeden uda nam się osiągnąć, chociaż to tutaj już kwestia mm, osobista niektórych osób, czy chcą pomóc, chociaż dużo osób pomogło, dzięki wielkie. E, dobra, w tym czasie, ile tu jeszcze? dwadzieścia sekund, to może w tym czasie kupimy tutaj to, co mówiłam, że dokupuję, bo ostatnio mi tutaj nie starczyło. I dobra. I teraz pojedynczo. Ile tam jeszcze starczy na trzy kliknięcia? No i super. <laughs> Tylko teraz czy ja Enę dokupię z doładowań? <laughs> Jak zwykle, ale jak, jak ten, jak nie dokupię, to z trenów się tam dozbiera trochę monet. Tutaj misja się skończyła, widzę, także puścimy następną. Znajdziemy jakąś na expa, bo teraz tutaj startujemy do dziesiątki. Chciałabym się dostać w Nauka trzy, bo oponek coraz mniej. No a wspomagacze kosztują, ale myślę, że w dziesiątce się tutaj utrzymam. Będę miała więcej czasu w tym tygodniu, żeby grać na dwa serwery, tak mi się przynajmniej wydaje na ten moment. A jak się nie utrzymam, trudno, trudno, ale kaska, lecimy z kaską, dobra. No to co? Teraz pewnie się będę zacinać, jak będę mówić, bo tych kliknięć będzie milion i mi się wszystko popierniczy, ale okej. Lecimy z tematem.
Do stu ka najpierw pojedziemy. O, sto cztery. Teraz tutaj sto cztery. Kolejne sto cztery. Siły na razie nie kupuję. Siłę będę kupować, jak będę miała czterysetny level. Wtedy właduję wszystko w siłę i oczywiście użyjemy młotka, o ile mi wypadnie, no bo tutaj nie przewijam lumpeksu za opony. No i zobaczymy, jak to będzie. A teraz na razie do dwustu tutaj tysięcy. Ja te emocje. <laughs> Jak na grzybach normalnie. Mm, dobra, dobra. A teraz do trzystu i do pięciuset. Może od razu, bo teraz już coraz więcej to będzie kosztować i szybciej lecieć. Albo nawet więcej. Dobra, lecimy. siedemset niech będzie. Jest. Teraz tu siedemset.
Baby, but you know I never will. No, so I
Ciekawe, jaka będzie ostateczna cena. O, zagalopowałam się. Dobra, to osiemset. I tutaj do osiemset pięć. Myślę, że tak milion, co? Jak myślicie? Dobijemy milion za dziesięć punktów? Chyba nie. Bo widzę, że tak leci ta kaska, chyba milion nie, chociaż kto to wie. dziewięćset teraz. Albo na razie tyle.
my fill, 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 you're like a pill,
O, i gitara. I teraz
my fill,
dziewięćset dwadzieścia cztery.
do me in the worst way.
Wpadło?
Don't let me sleep.
Chwila, chwila, odznaczmy sobie te wszystkie.
Maybe I'll leave.
Wpadło pięćdziesiąt pięć milionów. O nie, zobaczcie, <laughs> nie wpadło. Jeszcze trzeba kupić, ale to już pojedynczo. E, dobra. Raz, raz, raz. Raz, raz. O i gitara, teraz chyba powinno być, co? Odznaczamy jeszcze raz.
You like a
No i jest, fajnie, expik będzie na kiedyś tam. Na razie na pewno go nie będziemy używać. Jak tam Hirokon? Ile punktów? O, tyle. Love tutaj widzę zaszalał. <laughs> Dobra. Mm. O, więcej niż Wasyl. Wasyl, ty miałeś tysiąc czterysta chyba, co? No, a także więcej, haha, widzisz, <laughs> jestem lepsza. <laughs> Nie no, żartuję. W drużynę wchodzić nie będę. Ale na tle dru- drużynki widzę, jestem druga.
Później Wasyl, on wyszedł, bo nam tylko przyszedł pomóc i tutaj Poland Hero. Okej, mm, misja się skończyła. Tutaj N K będzie dokupywana za monety, ale, ale myślę, że... No bo zobaczcie, mam sto dwadzieścia osiem, także powinnam dozbierać. Tutaj z misyjek, zanim zjadę tą podstawę, to, to z misji na pewno wpadnie i starczy na doładowania. No widzicie, te staty są takie, no byle jakie na ten level, ale co ja grałam? No bardzo mało grałam. Tutaj nie cisnę tak jak na P L-u, a propos P L-a trzeba misję <laughs> klikać, żeby się w tej dziesiątce na, w T T D utrzymać. Dobra, na razie level mi się wbił, mm, zresetowały mi się strefy, także fajne misje lecą póki co. No i, ym, peciki expię tradycyjnie pod nowe H C. Oczywiście jeszcze nie jest zapowiedziane, ale tak, żeby później nie było niespodzianki. Wiecie, zima zaskoczyła kierowców i te sprawy. No i co, i co? E, tutaj peciki już w miarę wyekspione, bo tutaj mam mało. No tutaj momentami mu-, będę musiała laboratorium odebrać, ale to mi się nie spieszy. A co do stat, no to na przykład tutaj koleżanka z drużyny. Mm, gdzie ona jest? To jest kozak. <laughs> Tak, ona robi wszystko. Ja się jej nie dziwię. Gra tutaj jeszcze na dwóch serwerach, yy, U K jeden i U K dwa. Także pozdrawiam cię, koleżanko. <laughs> Yy, a my ciśniemy głównie na P L dwadzieścia dwa. O, ciśnięcie to ak-, akurat pojedynki. Oj proszę, liga się władowała. Dzisiaj wyrobiłam ligę, a nie wyrobiłam pojedynków. Ale treny są... No szkoda, bo niby doświadczenie z nich wpada, no i oczywiście staty, ale nie będę całego dnia poświęcać <laughs> wolnego, żeby siedzieć i klikać, kurde, pojedynki. Mm, dobra. A wracając tutaj do U K trzy, po kupnie stat to wygląda w ten sposób. Teraz mam tyle, było tyle. Także postęp jest zauważalny. Siła jest za pięć, także siła na czterysetnym levelu będzie bita albo i wyżej. Zobaczymy, jak tam będzie właśnie H C na wydawanie monetek i będzie coś takiego zrobione jak tutaj, że mam siłę za tyle, a szesnaście w podstawie, bo po użyciu młotka sobie zresetowałam staty na antytoksik. Tutaj też wtedy będzie antytoksik, na razie jest tak, ale tutaj, e, serwer dla chillku, jak po prostu czasami wyrobię P L dwadzieścia dwa, no to klikam sobie tutaj, albo jak nie wiem, jak mi na P L dwadzieścia dwa leci jakaś długa misja, nie mam telewizorka, a akurat mam czas, żeby poklikać, to klikam tu, ale jak mówiłam pięćdziesiąt tysięcy razy, y, tutaj gram bez spiny, po prostu chill, fun i tak dalej.
Dobra, treningi. Treningi tutaj osiem, cztery i siedem. Dobra, bierzemy to.
Searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to
A na P L dwadzieścia dwa mam mnóstwo trenów w ogóle chyba, bo nie robiłam za dużo dzisiaj ich.
You won't get it tonight.
Zobaczymy, ile zostało tam, chyba ze dwadzieścia. Czy coś koło tego, albo więcej. Masakra, jak więcej, to ja nie wiem, czy ogarnę to dzisiaj. Półtorej godziny zostało do końca dnia. No, <laughs> no, no tak, no oczywiście, nie? Lenistwo hazetowe ma swoje <laughs> skutki. Mhm, nie, dzięki. A, dobra, dobra. Które tutaj jest? Sześć. Dobra, to bierzemy i lecimy z tematem.
I'm crawling round, searching for higher ground. Can't see in front of me, my
I dobra, w ogóle mm, kilka osób mnie pytało o ocenianie stat. No niby mogłabym to zrobić. Jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzach, ale pod tym filmem niki. Chociaż co ja tam mogę powiedzieć? No większość osób, która to ogląda, doskonale wie, jak powinny <laughs> wyglądać staty i przede wszystkim nie tyle jak powinny wyglądać, tylko wy wiecie, ile czasu macie na gry, no bo jeżeli ktoś może grać, robić wszystko na full, to wiadomo, że będzie miał trochę lepsze staty niż ktoś, kto załóżmy tylko dwie godziny mm, zdobędzie jakby w ciągu dnia na, na grę. Tutaj myślę, że teraz na tym etapie, na którym ten serwer w tym momencie się znalazł, to nie ma takiego znaczenia, no bo no, no co, nie ma już takich walk, trofea są, nawet tutaj bez żadnych tam kombinacji, po prostu trofea są, a staty raczej są dla samego siebie, dla ligi, no żeby w pojedynkach bić jak tam, jak najwyższe levele, żeby hajs leciał, ale teraz to nie ma takiego znaczenia. Jak chcecie, to ja oczywiście ocenię. Tak samo jeszcze jedna osoba mi pisała komentarz, jak expić w T T D, żeby być wysoko w top dziesięć. No, wydaje mi się, że też mogłabym na ten temat parę <laughs> słów powiedzieć, bo regularnie miejsce w top dziesięć zajmuję. Mm, aczkolwiek to się nie nadaje na, na cały odcinek, yy, no bo to tam parę minut gadania i to by było za krótko. Mm, myślę właśnie, że jeżeli bym miała ocenić staty, jeżeli się znajdą chętni, no bo wątpię, <laughs> mało osób to trochę ogląda, ale jak się chętni znajdą ocenię, no to wtedy to można połączyć z mm, taką, takim omówieniem właśnie expa, jak bić expa, by znaleźć się w top dziesięć. Myślę, że, że to byłby fajny mm, odcinek, jakby to wypaliło. Mm, tutaj trenki trzeba zrobić, bo... Dobra, poczekamy. Pół minutki, a misja? I tutaj trenki, minuta, trzy minuty. Dobra, tutaj biorę teraz takie w miarę, żeby jak najszybciej się wyrobić, by jak najwięcej punktów mi wpadło. Wydaje mi się, że coś jeszcze chciałam powiedzieć na tym filmie, ale kurde, z głowy mi wyleciało. No i nie pamiętam, pewnie sobie przypomnę zaraz po tym, jak, jak zakończę, <laughs> jak zakończę nagranie, nie? Mm. Ale trudno, najwyżej dogram na następnym. Pojedynki jeszcze w kryjówce zrobimy. O, expika odbierzemy. Tutaj z łotra mi wpadł, dzisiaj był łotr. Jakoś o czternastej, czy, czy jakoś koło tego. Piesek mi wpadł. Mm. Odbierzemy sobie na niego expa pod następny Hierokon. Widzicie, surowce w miarę do przodu, do przodu, żeby zbudować bar na dwudziesty trzeci level. Powoli, ale, ale systematycznie do przodu to jest najważniejsze. Dobra, walki. Trochę za dużo botów dałam, ale trudno, żeby się wyrobić. No nie no, w ogóle chyba jak wbiję ten bar, to ja tam mówiłam, że później będę biła mm, następny klub walki, ale wydaje mi się, że zamiast klubu walki wbijemy sobie ulepszenie robotów, bo coraz więcej tych botów muszę dać na atak. No i przez to to zbieranie idzie wolniej. A jak sobie byśmy podbili z... Zobaczmy tam... Aha. Gdzie to jest? Chyba na samym dole. Tak, jakbyśmy to podbili do dwudziestego levela. Tak myślę.
I to później do siedemnastego oba, plus obronka do piętnastego. To mielibyśmy fajnie rozbudowane boty do walki, do zdobywania surowców, ale to, to najpierw bar. I później zobaczymy, jak się sytuacja ułoży. Modyfikacja na gadżet. Znowu mi wpadła na gadżet. Ostatnio coraz częściej lecą, tak to same krapy. Ale dobra, dobra. No tak, przewinę sobie po północy. Może wpadnie jakiś epik, fajnie by było w ogóle. Ja bym chciała, żeby było mm, kasyno hazetowe. Bo tutaj broń lepsza by się przydała, ta już jest taka byle jaka. Tutaj super modyfikacja mi dropnęła też epicka, chyba plus dwieście czterdzieści do broni. No to jak będzie jakaś nowa broń, to w ogóle będzie miazga. No ile tam wyjdzie? Plus pięćset? Jak nie więcej, bo to, to już ma parę miesięcy, a, a kasyna mm, dawno nie, nie było, mogłoby być. Nie wiem, ktoś tam <laughs> ma coś wspólnego z tym, to zorganizujcie. <laughs> Nie narzekałabym. Dobra. Mm, okej, tutaj się misja skończyła. A, przypomniało mi się, widzicie? A to już zaraz wrócimy do tego, co chciałam powiedzieć. Peleryna z ligi. Mm, kładziemy, zamieniamy. Papuga już się niestety przeterminowała. <laughs> Ale w ogóle mi się nie podobają peleryny w tej grze. Kurde, takie jakieś są, mych, takie zajmują pół tego awatara i tak nie <laughs> podoba mi się to. Trzeba będzie to przefarbować, bo gdybym nie miała łączonego setu, w sensie tutaj tego drwala z, z ligowym, to, to byłoby ok, bo tutaj byłby ten z Superligi, no ale ja mam te dwa łączone i mi się to tak nie podoba mm, przy sobie. Teraz czekam na wyższy level, tak jak już mówiłam wcześniej, żeby znowu mm, połączyć dwa sety. Mam tam przygotowane trochę z ligi, mm, mam pudełka i myślę, że, że się wykombinuję coś z pudełek i z, z ligi właśnie też, żeby tutaj było y, siedem procent inteligencji i kondycji, a tutaj siedem inteligencji, bo wtedy ten antytoksik tak fajnie się układa i skille z oty mm, wchodzą, także o, tutaj widzicie, bo tutaj po krytyku, a im wyższa inteligencja, tym wyższe krytyki. O krytyku tutaj mówimy i one ładnie wchodzą, oczywiście jak inteligencja jest wysoka, dlatego jeżeli ma się tego builda, warto y, zainwestować w takie łączone sety. To jest bardzo łatwo zrobić, bo pudełka w drużynie, na bandach co jakiś czas lecą każdemu, a jak nie każdemu, no to można sobie samemu na bandę wyskoczyć na pudełka, a, no ale Ech, ale co chciałam powiedzieć? Mm. A jak nie, to czasami tutaj są te eventy, że lecą te darmowe sety, jak ten Drwala, czy tam Hugo Rosa. No i to jest fajna okazja właśnie, żeby sobie mm, zrobić jakiegoś builda, jak nie tego, to tego drugiego Toksika. No i, no i tyle w zasadzie. Prawie dwadzieścia minut odcinka, no dziewiętnaście. No i wydaje mi się, że, że styknie, bo ostatnio był trochę krótszy. No ale, ale teraz jest dłuższy. Mam nadzieję, że zrekompensowałam <laughs> ten czas. Yy, tutaj misyjkę. Dobra, niech będzie ta. Okej, no i co? Napiszcie, przypominam mi, jeżeli chcecie, żeby było ocenianie, yy, swoje niki w komentarzu, ale pod tym filmem, nie pod innym, pod tym. Yy, plus, yy, plus, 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 zamotałam się oczywiście. Yy, plus, o właśnie, plus serwery, no bo nie jestem jasnowidzem, jeżeli nie gracie na tym serwerze, a na innych, a chcielibyście być ocenieni, no to piszcie śmiało. A tymczasem do zobaczenia, czekam na wasze opinie, pa pa.